Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym foodbooku. Dzisiaj nagrywam 4 posiłki, będą 2 posiłki wytrawne, 2 na słodko. Będą mega szybkie, idealne na lato. A teraz wybieram się na zakupy, ponieważ brakuje mi składników i muszę dokupić brakujące rzeczy, a jest godzina przed 7. Mamy godzinę 7:24, dlatego to jest idealna pora na śniadanie. Tu mam przygotowane już rzeczy i będzie to omlet, który znalazłam gdzieś na Instagramie i wyglądał mega smacznie, dlatego stwierdziłam, że go przygotuję i do tego użyję mąki. Mam tutaj taką pełnoziarnistą, jajko, proszek do pieczenia, będzie on czekoladowy, dlatego będzie kakao, mleko i przełożę go skyrem i dodam jakiegoś owoca. Także zaczynamy. W międzyczasie popijam poranną wodę i użyję właśnie tego omleta 2 łyżki wody, około 20 ml, więc tutaj wyjdą 3 i 4 łyżki mleka i 50 gramów mąki. Całość mieszamy do połączenia się składników i później tą masę wlewamy na patelnię i smażymy takiego omleta i to jest omlet taki, który się składa na pół. I tutaj jeszcze możecie dodać sobie coś do posłodzenia, może być erytrytol, ksylitol, może być nawet miód. A mi się akurat skończyło, dlatego zrobię sobie takiego gorzkiego, ale za to przełożę to skyrem waniliowym, dodam owoce i myślę, że będzie smaczny. No tak wygląda masa. Myślę, że dodam jeszcze jedną łyżkę wody, czyli dodam 30 ml. Tutaj smaży mi się omlet, tutaj robię owsiankę i tutaj zaraz sobie zaleję kawkę.
Omlet mam już gotowy. Bardzo szybko się go smaży. Nie trzeba ubijać, także jest to na pewno dużą zaletą. I teraz dodajemy skyra. Do całości dodamy banana. Owoce mogą być dowolne. I całość składamy na pół. Tak się prezentuje moje śniadanko. To jest nowy kremik, który kupiłam w Biedronce. Byłam bardzo ciekawa, jak smakuje i smakuje sztos. I stwierdziłam, że sobie jeszcze trochę posmaruję tego omleta. Tak się prezentuje omlet. Jest to omlet czekoladowy, ale taki mocno czekoladowy. Z dodatkiem banana, skyra i tutaj mamy trochę kremu. Czas na kolejny posiłek. Zrobiłam sobie przerwę akurat i przygotuję posiłek, tym razem będzie wytrawny i użyję tutaj ciecierzycy i mojego produktu, który pewnie znacie, czyli komosę ryżową. Jest to świetny produkt, który jest źródłem żelaza, wapnia, cynku, także myślę, że warto go uwzględnić w diecie i jest naprawdę mega smaczna. Do tego użyję jeszcze cukinię, cebulę, sera dodam trochę i będę miała pyszny posiłek. Pierwszy raz go będę robić, także będzie to eksperyment i wykorzystam produkty, które mam w lodówce. Tutaj mam składniki, będzie tutaj ugotowana komosa ryżowa, ona wygląda mniej więcej tak. Do tego dodam właśnie sobie cebulę, cukinię, ciecierzycę, która mi jeszcze została. Do tego będzie ser grana padano, też mi troszkę tam jeszcze zostało. I dodam szpinak, bo też mam już resztkę, także wykorzystam wszystkie składniki. I to będzie źródłem węglowodanów, to będzie źródłem białka roślinnego, to będzie zwierzęcego, warzywka i wszystko mamy gotowe i będzie to podsmażone na oliwie. Standardowo dodaję zazwyczaj około 50 gramów. Szkoda, że gotowanie nie jest takie szybkie i proste, chociaż moje posiłki i tak zazwyczaj są szybkie do przygotowania, co widać w tych filmikach.
Warzywa już mam tutaj gotowe. Kasza już jest komosa ugotowana i zaraz wrzucę wszystko na patelnię. Nie byłoby dania bez papryki i trochę oregano. I tak się prezentuje posiłek. Jest tutaj komosa ryżowa, pestki dyni, ciecierzyca, cukinia, ser, grana padano. Wygląda pysznie. I tutaj będzie to smakowało w zależności od tego, jakie przyprawy dodacie. Na dzisiejszy obiad przygotuję coś pysznego. Tutaj mam gotowe kopytka, więc użyłam gotowej wersji, które ugotuję. Będą one z pieczarkami, ze szpinakiem, z cebulą i z czosnkiem. Tu mam połówkę, bo wczoraj robiłam ten sam obiad. Do tego dodam ciecierzycę jako źródło białka roślinnego i to będzie z dodatkiem śmietany dwunastki. Także będzie to mega prosty obiad, jest idealny w takie gorące dni, także zaczynamy. Warzywa mam już gotowe. Tutaj mi się rozgrzewa patelnia, tutaj mi się gotuje woda na kopytka. Tutaj gotuję na dwie porcje, dlatego wszystkie składniki są na dwie porcje i w opisie na pewno podam ilość składników, ile to ma kalorii i makroskładników. Także z tych ilości, które tutaj pokroiłam, no to będzie dwie porcje z tego wyjdą dla mnie i dla Tomka. Tutaj smażę pieczarki, tutaj mi się już gotują kopytka, zaraz je rozdzielę, bo się poprzyklejały. Całość posolę, jak są pieczarki posolone, to szybciej puszczają wodę. I zaraz przykryję to i będę dusić pod przykryciem. Pieczarki mam już gotowe, pachną pięknie, prawie jak do krokietów takich świątecznych. I kopytka mam już ugotowane i zaraz tutaj wrzucę. I posiekany jeszcze do tego szpinak i śmietanę i będzie gotowe. Także jest to mega szybki obiad. Tu mam ugotowane kopytka i zaraz wrzucę do tego wszystkie pozostałe składniki. I do tego pół śmietany.
I tak się prezentuje obiad i chciałam właśnie Wam pokazać, że można czasami użyć gotowy produkt, który ma dobry skład. Te kopytka miały akurat całkiem spoko skład, miały krótki skład i do tego dodajemy warzywa i mamy pełnowartościowy obiad. Można tutaj jeszcze posypać pestkami dyni na przykład. Ja dodam tutaj ciecierzycę, można dodać fasolę albo kurczaka i mamy tutaj gotowy obiad. I do tego dodajemy ciecierzycę i mamy obiad gotowy. Całość przyprawię moją ulubioną słodką papryką i dodam troszkę ostrej. Tak się prezentuje obiad. Zaraz nałożę na talerz i pokażę Wam go w całości. Tak się prezentuje mega szybki, prosty i smaczny obiad z użyciem tutaj półproduktów. Mamy tutaj warzywa, mamy ciecierzycę, no i tutaj źródłem węglowodanów są kopytka. Jest to idealny obiad na gorące dni, gdy mamy mało czasu na przygotowanie i też fajnie sprawdzi się w wersji na zimno. Ja obecnie jestem na rowerku, jest mega piękna pogoda i mega pusta trasa, jedzie się cudownie. Mam mega ochotę na coś słodkiego i będzie to taki hit, którego jeszcze nie robiłam. Będzie to grzanki. Tutaj mam taki chlebek ze słonecznikiem z twarożkiem stracciatella i do tego użyję twaróg, skyr, ponieważ no nie mam żadnego erytrytolu, więc chciałam, żeby był trochę słodki, i plasterki banana. Użyję do tego pół kostki twarogu. Myślę, że to będzie gdzieś tyle. Łyżkę skyra nałożę sobie widelcem. Myślę, że to będzie tyle. I całość rozgniatam. Tutaj zamiast skyra można dodać jogurt naturalny. Ja będę miała taki waniliowy twarożek. Sobie kanapki zgrilluję i zaraz dodam posiekaną czekoladę. Tak się prezentuje twarożek stracciatella. Można tej czekolady dodać oczywiście troszkę więcej. I też fajnym rozwiązaniem jest dodanie tutaj orzechów. No a tam grillują mi się kanapki.
Grzaneczki mam już gotowe, są chrupiące, tutaj mi się rozerwała. I teraz kładę twarożek. Tak się prezentuje moja kolacja na słodko. Mamy tutaj twarożek, grzanki z twarożkiem i z bananem. I można tutaj też zwiększyć ilość owoców. Można dodać tutaj truskawki, które świetnie się sprawdzą, borówki. Ja wykorzystałam akurat te, które miałam, ale myślę, że świetnie by tu pasował każdy owoc. Ale pyszne.